5 błędów, które popełniasz, stosując olejki eteryczne. Tam, tam, tam. Cześć, dzień dobry. Nazywam się Julia Wizowska, jestem naturoterapeutką i specjalizuję się w ziołolecznictwie i aromaterapii. Bardzo często opowiadam o stosowaniu olejków eterycznych. Napisałam parę książek i e-booków o zielsku, czyli właśnie o używaniu ziół i olejków eterycznych w codziennych zabiegach w celu wsparcia zdrowia i dobrostanu. I w związku z tym otrzymuję bardzo dużo pytań, uwag odnośnie olejków. I zauważyłam, że bardzo często użytkownicy olejków eterycznych popełniają te same błędy. Co to za błędy i jak się ich ustrzec? O tym za chwilkę. <laughs> Błąd numer 1. Często mylisz olejki eteryczne z zapachowymi. O co chodzi w olejkach eterycznych, a o co chodzi w zapachowych? Olejki eteryczne to są esencje pozyskane z roślin. To są naturalne substancje wyciągane w ten czy inny sposób z prawdziwych, żywych roślin. Po drugiej stronie są olejki zapachowe, olejki kominkowe, olejki, które możesz znaleźć w drogeriach, w supermarketach, w sklepach, wszystko za 5 złotych i tym podobnych instytucjach. To są syntetyczne substancje tworzone w laboratoriach, bądź nie w laboratoriach, tylko na hali produkcyjnej. Tak czy inaczej, one nie mają nic wspólnego z roślinami, z naturalnymi roślinnymi substancjami. Jedyne, co one mają, to ten syntetyczny zapach. I jeżeli chcemy dodać tego zapachu do, nie wiem, odkurzacza, żeby poczuć ten zapach, no to możemy to zrobić. Aczkolwiek nie sądźmy i <laughs> nie zakładajmy, że w związku z tym otrzymamy jakieś terapeutyczne wsparcie od tegoż olejku. Generalnie substancje roślinne, substancje zawarte w olejkach eterycznych mają niesamowitą moc, niesamowite znaczenie dla wsparcia naszego dobrostanu. Zawierają w sobie takie substancje, które właśnie ten dobrostan wspierają.
Pomagają nam na przykład zasnąć, zrelaksować się, odprężyć, wspierają na przykład zdrowie naszej skóry i tak dalej, i tak dalej. Każdy olejek ma własne właściwości. Olejki zapachowe tego absolutnie mieć nie będą. One nie mają w sobie żadnej wartości terapeutycznej, żadnej wartości wspierającej nasze zdrowie, nasz dobrostan psychofizyczny. One mają wyłącznie zapach. I co ważne, jak rozpoznać te olejki zapachowe? Ten zapach jest dosyć nietypowy. To znaczy, jeżeli widzicie na półce w sklepie jakąś buteleczkę z zapachem niewystępującym naturalnie w środowisku, dajmy na to zapach czekolady. No, jaki olejek eteryczny można pozyskać z czekolady? Żaden. Tak samo, nie wiem, zapach zimowej wiśni. Nie, takie zapachy nie występują w środowisku naturalnym. W sensie naturalnych olejków eterycznych. To nie jest esencja z żadnej rośliny. W związku z tym trzeba mieć na uwadze od razu, że ten zapach został pozyskany syntetycznie. Więc o ile możemy mówić o tym, że zapach lawendy czy zapach olejku eterycznego z lawendy będzie nas uspokajał, bo ma w sobie właśnie substancje, które wspierają dobrostan, o tyle taki sam, ale syntetyczny zapach lawendy z olejku o zapachu lawendowym, no to w żaden sposób nie będą nas wspierać, będą zapewniać nam wyłącznie zapach. Więc tutaj tą różnicę trzeba mieć na uwadze. Błąd numer 2. Kupujesz olejki tanie, kiepskiej jakości. I tu bardzo często spotykam się z tym, że przychodzi ktoś do mnie i mówi: jejku, Jula, olejki nie działają, olejki eteryczne nie mają żadnej wartości, bo kupiłam, stosowałam i nic z tego nie wyszło, żadnej różnicy nie odczułam. I ja się wtedy pytam, okej, dobra, ale gdzie nabyłaś ten olejek i co to za olejek? I faktycznie, na przykład, dajmy na to, jest to osoba bardziej świadoma, rozróżniająca już olejki eteryczne od olejków zapachowych, więc kupuje olejek eteryczny, wie na co zwracać uwagę, w jaki sposób odróżnić i faktycznie na opakowaniu ma napisane, że to jest olejek eteryczny, aczkolwiek jest to olejek zaskakująco tani, jak na olejek eteryczny. I co tu się może zadziać?
Na przykład może dojść do sytuacji, że ten olejek faktycznie zawiera w sobie olejek eteryczny, czyli pozyskany z rośliny, ale w związku z tym, że wyciągi z roślin, czyli te prawdziwe, naturalne olejki eteryczne są dosyć drogie, bo cała zabawa z pozyskaniem olejków eterycznych jest dosyć czasochłonna, pracochłonna, wymagająca też użycia określonej ilości surowca w niektórych przypadkach bardzo drogiego surowca i bardzo duże ilości surowca. W związku z tym olejek eteryczny jest drogi, więc producenci rozcieńczają ten olejek eteryczny jakimś innym olejem nośnym. I o ile to jest zaznaczone na opakowaniu, to wszystko jest w porządku, bo niektóre olejki, te najdroższe, faktycznie są rozcieńczane, żeby były bardziej dostępne, ale wtedy jest informacja na opakowaniu, że tu jest w takich i takich proporcjach, na przykład z olejkiem jojoba rozcieńczone. Natomiast ci mniej uczciwi rozcieńczają, nie informując użytkowników o tym, że oto mamy olejek eteryczny w dużo mniejszym stężeniu niż faktycznie ma być olejek eteryczny, niż faktycznie jest ten olejek czysty. Tak? I w związku z tym, jeżeli stosujemy taki rozcieńczony olejek w takich samych dawkach, jakbyśmy stosowali olejek czysty, no to faktycznie to działanie może być słabsze, bo po prostu są inne proporcje, inny kontakt z zawartością olejku. Bardzo ważne jest rzeczywiście zwrócić uwagę na cenę i zwrócić uwagę, zwłaszcza jeżeli jesteśmy w takim popularnym sklepie, w drogerii, w supermarkecie, czyli w sklepie, który nie specjalizuje się w olejkach eterycznych sensu stricte, a na przykład ma całą półkę z różnego rodzaju olejkami, które mają napisane, że to są olejki eteryczne, bo równie dobrze napis olejek eteryczny może być nazwą własną danego produktu. To już jest inna rozmowa, inny moment będzie na tą konkretną rozmowę, ale tak też może być. Więc jeżeli na przykład jesteśmy w sklepie i wszystkie olejki podpisane olejkami eterycznymi mają cenę, nie wiem, 7-8 zł, bardzo podobną do siebie, to to, że ta cena jest w ogóle podobna, to powinno zwrócić naszą uwagę. A to, że ta cena jest tak niska, bo 7-8 zł, 10 zł, to jest bardzo niska cena na olejek eteryczny, to tym bardziej powinno zwrócić naszą uwagę, że coś tu jest nie tak, że nawet jeżeli to jest faktycznie olejek eteryczny, to na czymś tam zostało przyoszczędzone. I pytanie, na czym? Ja też zwracam uwagę zazwyczaj, że nie musimy używać olejków eterycznych. To nie jest przymus. Aromaterapia nie jest przymusem. To jest metoda na poprawienie swojego dobrostanu. Ale żeby poprawić swój dobrostan, to trzeba sięgać po olejki dobrej jakości, żeby one rzeczywiście wpłynęły na nasz dobrostan. Jeżeli chcemy używać substancji syntetycznych, to równie dobrze możemy kupić byle jaki olejek zapachowy, taki wiecie, kominkowy. Potem się co prawda dziwić, że kichamy na ten olejek i mamy uczulenie, ale to już też inny temat. Więc po tego typu produkty możemy sięgać. Natomiast jeżeli zależy nam na produkcie naturalnym, na produkcie roślinnym, czystym, pozyskanym z roślin, to wybierzmy, naprawdę zainwestujmy w olejek eteryczny dobrej jakości, bo to się popłaci, po prostu. Inna sprawa, że nie używamy dużo tych olejków eterycznych, więc naprawdę takie małe buteleczki, nawet jeżeli zapłacimy za nią bardzo dużo, starczy nam na długo. Jeszcze wracając do ceny, słuchajcie, do tego właśnie drugiego błędu, z którego jeszcze nie wyszliśmy, to zachęcam Was do tego, żeby zajrzeć na stronę Polskiego Towarzystwa Aromaterapeutycznego. Tam od czasu do czasu w zakładce ceny hurtowe, czy jakoś tak, są publikowane faktycznie ceny hurtowe olejków eterycznych. I zobaczcie, jakie są ceny w hurcie na dane olejki eteryczne. Kiedy zobaczycie, ile kosztuje ten olejek, kilogram czy tam litr tego olejku w hurcie, ile set, a czasem nawet tysięcy dolarów kosztuje jeden litr olejku w hurcie, to zrozumiecie już, że mała buteleczka, nawet 10 ml mała buteleczka, nie ma prawa kosztować 7-8 zł. Warto sobie zajrzeć i zobaczyć, jakie są najdroższe też olejki, żeby nie dać się zmylić, zwłaszcza olejkom różanym, tanim olejkom różanym, bo one nie ma prawa kosztować tanio, po prostu. Błąd numer 3. Dajesz za dużo olejku. Bo uważasz, że im więcej się da, tym lepsze są efekty, no właśnie, wspierające dobrostan.
Ja już tutaj przy błędzie numer 2 nawiązywałam do tego, że używamy bardzo malutko olejku eterycznego. Naprawdę czasem jedna kropla wystarczy potąd. I to, że po dodaniu tej jednej kropli czasem nie czujemy zapachu, nie oznacza, że ten olejek eteryczny nie działa. Bo tak naprawdę działa na nas z jednej strony zapach, owszem, ale z drugiej strony działają na nas substancje zawarte w olejku eterycznym. To są dwie równoległe, równotorowe działania, które serwuje nam olejek eteryczny. I jeżeli nawet nie czujemy tego zapachu, to mimo wszystko olejek eteryczny na nas wpływa, bo wdychamy substancje, które są w tym olejku eterycznym zawarte. Więc czasami naprawdę nie ma żadnego powodu, żeby lać po prostu hektolitrami, polewać wszystko olejkiem eterycznym, byle było czuć. Bo naprawdę, jeżeli nie czujemy, to i tak na nas działa. Wystarczy malutka kropeleczka. Natomiast rozumiem, z czego się bierze ta potrzeba, bo jesteśmy tak bardzo przyzwyczajeni już do intensywnych zapachów, które nas na co dzień otaczają. I to są bardzo często syntetyczne zapachy. To są zapachy perfum, zapachy dezodorantów, antyperspirantów, zapachy odświeżaczy powietrza, zapachy detergentów, zapachy płynów do prania, płukania, zmiękczaczy tkanin itd. To są bardzo intensywne zapachy, które sprawiają, że nasz węch nie jest już tak mocno wyczulony na delikatne zapaszki, na te naturalne. I kiedy weźmiemy do ręki olejek zapachowy, znowuż posłużę się tym lawendowym, zapachowy olejek lawendowy, ten wiecie, do kominków, i naturalny, eteryczny olejek z lawendy, to owszem, olejek zapachowy będzie bardziej intensywny niż ten prawdziwy, naturalny, czysty. Dlaczego? No właśnie dlatego, żebyśmy czuli ten zapach. Bo oprócz zapachu on nic innego nie oferuje, ten olejek. A my w związku z tym, że mamy tak bardzo dużo bodźców zapachowych na co dzień, też nie każdy zapach po prostu odbieramy. Trochę nam się, wiecie, węch wyłącza, czy degraduje odrobinkę. Więc zwracam uwagę, że jak zaczynamy dopiero stosować olejki eteryczne, to może nam się wydawać, że one w ogóle nie pachną, że trzeba tam jak najwięcej dać tego olejku, żeby był w ogóle jakiś aromat. A to nie o to chodzi.
Zacznijcie, jak już odstawicie takie olejki zapachowe, te syntetyczne, to potrzebujecie troszkę więcej czasu, żeby w ogóle się przyniuchać do tych olejków eterycznych, do tych prawdziwych. To jest raz. A dwa, że z czasem nabierzecie też więcej takiego wyczucia na niuanse zapachowe. Będziecie odróżniać w ogóle lawendę, która pochodzi z różnych obszarów. Lawendę bułgarską od egipskiej i odwrotnie. I będziecie czuć tą różnicę zapachową też pomiędzy różnymi rocznikami tej lawendy, ale to już też inny temat. Więc takie, wiecie, taka subtelność zapachowa się włączy, a poza tym też będziecie wiedzieli, że nie chodzi o ilość, tylko jakość. Trywialne, ale mega prawdziwe. I podobnie, słuchajcie, jest z błędem numer 4, do którego już przechodzimy. Błąd numer 4 bazuje na przekonaniu, że olejki eteryczne, żeby lepiej zadziałały, należy pić. Z tym przekonaniem bardzo często się spotykam. Nie wiem, co było źródłem, już nie chcę tutaj mnożyć teorii, natomiast to nie jest do końca prawda. Generalnie w ogóle są szkoły aromaterapii, które absolutnie zabraniają przyjmowania doustnego olejków eterycznych. Bo pamiętajmy o tym, że olejki eteryczne to są bardzo mocne esencje z roślin, bardzo mocne wyciągi, nazwijmy tak, z roślin. I ciężko jest określić, jakie są dokładne substancje, w jakich dokładnie proporcjach w tej konkretnej partii roślin. Bo w związku z tym, że to nie jest tworzone, wiecie, w laboratorium, in vitro i tak dalej, tylko jest pozyskiwane z żywych roślin i bazujemy na tych żywych roślinach, to to, co te rośliny w sobie zawierają, zależy od rocznika, zależy od miejsca, w którym te rośliny wyrosły, zależy od nasłonecznienia, zależy od stosowanych polepszaczy przy uprawie tych roślin, czy to są bardziej ekologiczne, czy mniej i tak dalej, i tak dalej. Zależy od tego, ile było deszczu w danym roku, zależy od miejsca, od kraju, z którego dana roślina pochodzi, która potem została wykorzystana do powstania olejku eterycznego. Wiecie, jest wiele różnych zmiennych, które po drodze mogą zajść, żeby znaleźć się w tej buteleczce. Więc nigdy nie jesteśmy w stanie powiedzieć, co jest dokładnie zawarte w tej buteleczce, jaki jest skład, dokładny skład chemiczny. Każda partia będzie się różniła od siebie, bo to będą różne roczniki, różne warunki uprawy, różne warunki meteorologiczne, pogodowe. W związku z tym ciężko jest określić dokładne dawkowanie doustne. A trzeba też pamiętać, że to są bardzo mocne substancje. W związku z tym nierzadko, jeżeli przeholujemy z ilością tych przyjętych olejków eterycznych doustnie, może dojść do zatrucia. Przy czym zatrucie też oblicza się na podstawie masy ciała. Inna jest wrażliwość małego dziecka albo osoby bardzo filigranowej, a inne dawki może przyjąć osoba, która jest troszkę większa. W związku z tym ciężko jest określić konkretny sposób dawkowania. Dlatego uważa się, że są szkoły, które mówią, że nie przyjmuje się doustnie olejków eterycznych, że olejki eteryczne są stosowane albo powierzchniowo, czyli nanoszone są na ciało, bezpośrednio na ciało, oczywiście po rozcieńczeniu, o czym jeszcze za chwilkę powiem, w postaci różnego rodzaju mazideł czy rozcieńczone w olejach nośnych, ale nanoszone na ciało bezpośrednio, albo poprzez dyfuzję, czyli poprzez dyfuzory, poprzez kominki, poprzez na przykład parę wodną, czyli siedzenie nad parówką, garnek z gorącą wodą i parówka, ale jakby też są swoje niuanse przy korzystaniu z tych metod. Natomiast nie jest konieczne picie do tego, żeby olejki zadziałały. Powiem więcej, w niektórych przypadkach dużo lepsze efekty osiągniemy nie poprzez, no właśnie inaczej, dużo lepsze efekty osiągniemy nanosząc powierzchniowo olejki na ciało albo stosując inhalację tymi olejkami. Więc niekoniecznie spożywanie jest najlepszym rozwiązaniem. No i błąd numer 5, który jest związany poniekąd z tym, co już przed chwilką powiedziałam, czyli bezpośrednie nanoszenie na ciało. I ten błąd jest popularny zarówno przy nanoszeniu faktycznie na ciało, jak i przy kąpieli. Czyli błąd, który który często towarzyszy użytkownikom olejku, to jest bezpośrednie dodawanie olejku eterycznego do wody. Nie robimy tego. Nie nanosimy bezpośrednio na ciało, ani nie dodajemy olejku bezpośrednio do wody przy kąpieli. Jeżeli chcemy nanieść olejek na ciało, to należy go najpierw rozcieńczyć. Rozcieńczyć w oleju bazowym. I tu dam przykład. Ja bardzo często na te swoje przydługie włosy stosuję olejek rozmarynowy. I z jednej strony czasem to jest to olejek, który został, olejek, wyciąg olejowy, wyciąg olejowy z rozmarynu, z liści rozmarynu. I to jest dużo słabsze. Oczywiście ten wyciąg można stosować bezpośrednio na włosy. Ten wyciąg olejowy to znaczy bierze się rozmarynowe liście, zalewa się olejem, odstawia się na kilka tygodni, w międzyczasie się miesza i potem się zlewa, filtruje. I to jest bardzo łagodny olejek, można sobie stosować bezpośrednio na włosy, bezpośrednio na skórę głowy, ale też bezpośrednio na skórę twarzy, na przykład żeby zmyć makijaż. Natomiast jest jeszcze opcja z olejowaniem włosów olejkiem eterycznym. Olejek rozmarynowy jest fantastyczny właśnie na olejowanie włosów, do pielęgnacji włosów, do tego, żeby one rosły długie i błyszczące. Aczkolwiek, jeżeli mamy do czynienia z olejkiem eterycznym, to ten olejek przed naniesieniem na włosy należy rozcieńczyć w oleju bazowym, bo inaczej te hery się schajta, sfajczy, no, spali się. Tak, więc najpierw rozcieńczamy olejek eteryczny w oleju bazowym, a dopiero potem nanosimy na włosy. Do stosowania, do demakijażu akurat nie stosowałam, natomiast stosowałam olejek lawendowy, tak, również do demakijażu po uprzednim rozcieńczeniu. Rozcieńczeniu w takim, wiecie, kieliszeczku oleju bazowego, to może być jakikolwiek domowy olej, jaki tylko mamy w kuchni, cokolwiek mamy. Oliwa, olej lniany, słonecznikowy, rzepakowy, to też ważne jest dobrać do swojego typu skóry, ale generalnie można stosować to, co w domu mamy. Tak. I to jest jedna rzecz. Druga sprawa, jeżeli dodajemy olejek do kąpieli i bardzo polecam generalnie dodawać olejki eteryczne do kąpieli, też w zależności od tego, co chcemy osiągnąć, czy trochę się doenergetyzować, czy dodajemy jakieś olejki na przykład cytrusowe, albo się zrelaksować, uspokoić, tutaj znowuż lawenda wchodzi w grę, albo włączyć swoje procesy myślowe, jeżeli nam już głowa totalnie nie funkcjonuje, to wtedy rozmaryn na przykład wchodzi w grę.
Ale nie dodajemy tych olejków znowuż bezpośrednio do wody. Dlaczego? Bo efekt osiągniemy dokładnie taki sam, gdybyśmy nanieśli bezpośrednio na skórę, czyli nabawilibyśmy się oparzenia. Bo jeżeli dodamy olejek do wody, no to olej w wodzie się nie rozpuszcza. Olej pływa takimi okami na powierzchni wody. Tak? W związku z tym, jak jesteśmy zanurzeni w tej wodzie, to wszystko jest ok. Gorzej jak zaczynamy się podnosić, wstajemy, no i ten olejek osadza nam się gdzieś na skórze i za chwilę mamy już zaczerwienienie i zjaraną skórę. Więc żeby do takiej tragedii nie dochodziło, to olejki znowuż najpierw rozcieńczamy w jakimś oleju bazowym, a dopiero potem ten kieliszeczek z olejem bazowym, czy tą łyżkę powiedzmy z olejkiem bazowym i kilkoma kropelkami olejku eterycznego dodajemy do kąpieli. Ja mam też jeszcze fajniejszy sposób, tak, który jednocześnie łączy aromaterapię i bąbelki w kąpieli. Czyli bierzemy żel pod prysznic albo szampon, ale bezzapachowe, takie wiecie, alergiczne dla skóry atopowej. I bierzemy łyżkę tegoż żelu albo szamponu bezzapachowego i dodajemy do tego żelu kropelkę, parę kropelek olejku eterycznego. Mieszamy i dopiero wlewamy do kąpieli. Mamy bąbelki, które to bąbelki są połączone z zapachem, z aromaterapią, bo olejek się miesza właśnie z tym mydłem, z tym detergentem, czyli z tym żelem pod prysznic. I w ten sposób jest i bezpiecznie, i przyjemnie, a przyjemnie podwójnie, bo mamy aromaterapię i bąbelki. To były 5 błędów, które zazwyczaj mają miejsce przy stosowaniu olejków eterycznych. Mam nadzieję, że w przyszłości te błędy uda się Wam wyeliminować. A gdybyście mieli jakieś pytania jeszcze do olejków, do stosowania olejków, do właściwości olejków eterycznych, to zapraszam do kontaktu. Dużo informacji znajdziecie też w moich e-bookach Zielsko na każdą porę roku. Tam są też różne pomysły i przepisy na stosowanie olejków w codziennej pielęgnacji, w codziennym wspieraniu w dobrostanie. Także zachęcam, w razie czego jestem. Wszystkiego dobrego. Pa, pa!